Witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny samochód Blanki Turskiej. W sumie nie wiem, jaką mocą się legitymuje, ale coś pewnie 700+. Całkiem fajne auto. Ono ma wiele kolorów, natomiast robimy to na samochód, który miał być trochę lepiej przygotowany niż ostatnio. Jest lepiej przygotowany, przede wszystkim jest w o wiele lepszym stanie. Blanka, jak widzicie, ona się zawsze, że tak powiem, do pracy bardzo mocno jest chętna, więc sama sobie przygotowała ten samochód, wszystko wyszlifowała, poździerała tyle, ile się dało i faktycznie jak się przejeżdża, to ten samochód jest w miarę prosty, więc będzie wyglądał o wiele lepiej niż jej driftowóz. Mamy już elementy polakierowane, już poszły do niej zderzaki, owiewki, maska, kilka innych rzeczy. Nie nagrywaliśmy tego ze względu na to, że czekałem na Budę i czekałem na Briana. Ile razy możecie oglądać to samo. Natomiast pokazujemy Wam ten film, dlatego że kolor na tym samochodzie będzie podobny, ale zupełnie inny tak naprawdę. I jest wart uwagi. Myślę, że fajnie jest się dowiedzieć, jak taki kolor się tworzy, jak się to robi, tak żeby efekt był zadowalający. Więc plan w ogóle jest na ten samochód taki, że i w ogóle na wszystkie elementy, że robimy to dość oszczędnie, bo wiadomo, to jest samochód, który prędzej czy później wyląduje na ścianie. Bardziej prędzej pewnie <laughs> niż później, ale coś z nim się będzie działo. Wszystko jest wyszlifowane, są przecierki do gołej blachy, więc żeby to było rozsądnie i żeby nie było jakiejś tragedii, będziemy go kłaść całego w epoksyd żółty z NFCC, bo jest on bardzo grubo wypełniający. Pozalewa nam wszystkie takie, przede wszystkim odetnie nam warstwy, to jest pierwsza rzecz, ale druga rzecz, pozalewa nam wszystkie niedoskonałości, które są na tym lakierze. Później nie będziemy tutaj nic szpachlować, tylko go po prostu przelecimy na maszynach, wyrównamy ten epoksyd i na ten epoksyd bezpośrednio będziemy kłaść już lakier. I to się na razie dość dobrze sprawdza przy laminatach, które są podmęczone, ale nie ma tragedii. Laminaty z czasem może będą inne. Samochód też będzie z czasem jeszcze przebudowywany. Nie będziemy robić tutaj komory silnika jedynie i komory bagażnika. Generalnie komór nie robimy. Skupiamy się tylko na zewnętrznym kolorze. Będzie fioletowy na pewno, natomiast z kilkoma bajerami, o których o których sobie porozmawiamy już przy mieszaniu lakieru. Pokażę Wam dokładnie i omówię, jak to zrobić, żeby uzyskać właśnie coś takiego. Auto przed chwilą dotarło, za chwilę je oklejamy, szlifujemy, kładziemy epoksyd, a później pokażę Wam, jak to będzie wyglądać w kwestii lakieru. Dobrze, tak jak Wam obiecałem, zajmiemy się lakierem. Korzystam z telefonu, bo na komputerze będzie wszystko latać i migać. 4000 w systemie Dyny jest to zwykła żywica przezroczysta, 4100 to jest biały, 4840 to jest taki prawie czarny, a w sumie czarno-szary, <clears throat> 4723 to jest fioletowy, 4007 to jest bardzo drobne srebro, 4964 to jest perła, to jest niebieska perła, mieniąca się w zieloną i bardzo drobna, bo ma opis fine. 4700 to jest typowy fioletowy, ciemny i 4110 to jest taka, powiedzmy, żywica. I to jest nasz kolor wyjściowy, z którego będziemy ten kolor przerabiać. Blanka, ten samochód, ona w ogóle najchętniej to by dosypała tutaj z pół kilo brokatu. No ale trzeba mieć jakiś smak, bo to, co ona by chciała <laughs> zrobić, to nie będzie wyglądać. Więc wybraliśmy kolor, znaczy przerobiłem ten kolor na inny i ona go zaakceptowała i zaraz Wam powiem, jak to zrobiłem. Póki co naleję tą podstawę i pokażę Wam, jak ona wygląda. Dobra, wracamy do naszego lakieru. On już jest w sumie zrobiony. Teraz tutaj mam zapisane u góry drugą część jakby tego koloru i zaraz Wam wytłumaczę dlaczego. Z tego koloru wyrzuciłem 4840, dlatego że Blanka generalnie sobie zażyczyła, żeby ten kolor był jaśniejszy i żeby miał więcej niebieskiej perły. I to jest taki kolor, to jest bazowy kolor. I jak widzicie, on w jasnym ma te drobnice, nie wiem, czy to się da uchwycić, lekko się mieni, ale szału nie ma. Będziemy dążyć do czegoś takiego, bo mam już zrobione trochę tego koloru. I teraz widzicie różnicę? Ten jest ciemniejszy, ten jest dużo jaśniejszy i dużo bardziej się mieni. Jest w nim więcej w ogóle wszystkiego. I teraz jak to zrobić? <clears throat> Do tego naszego składu dodamy 4004 to jest bardzo grube ziarno. Ja dodałem 5 na setkę, czyli na litr będę musiał dodać 50. 42,32 to jest trochę czerwonego, po to, żeby ten kolor jest taki czerwony, transparentny, czyli można powiedzieć prześwitujący. I to sprawi, że ten kolor pójdzie trochę w inny ton i też się bardziej rozjaśni. 4002 to jest kolejne srebro, to 4004 jest bardzo grube, 4002 jest bardzo cienkie i też dodam 50 gram. I dodam perły 49,58 i to jest perła, jaki ona ma dokładnie opis? 49,58 jest, to jest perła żółta, dość mieniąca się. I też dodam tam około 40 gram na setkę. Zaraz Wam to wymieszam i też powiem, co tutaj się będzie działo i po co to będzie. To zobaczycie wszystko za chwilę. Dobra, mamy już wszystko zalane, trzeba to dobrze wymieszać. I ten kolor zdecydowanie się rozjaśnia, widzicie? Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że dodane srebra bardzo mocno odbijają światło, czym rozjaśniają kolor. Chciałem też zrobić, ze względu na to, że ona chciała niebieską perłę, chciałem też zrobić <clears throat> jakby dość jasne tło pod tą niebieską perłę. Ja będę robił to w ten sposób, że do klaru na litr dodam setkę niebieskiej grubej perły, żeby zrobić efekt jakby zalania jej w tafli. I teraz ten kolor, o, będzie coś takiego. Widzicie, on jest mega naszpicowany. Za chwilę idę lakierować, przelakieruję kilka elementów, to powiem Wam, tak będzie wyglądał w cieniu, a chwila, bo zaraz światło się zapali. O, a tak będzie wyglądał mniej więcej w słońcu. Zobaczycie, jak to będzie nałożone na auto. Będzie to bardziej rozbite, więc ten kolor będzie o wiele, o wiele fajniejszy. No ale do tego właśnie się robi próbki i jakby sprawdza się te kolory. Póki co dolewamy rozpuszczalnika i zaczynamy powoli bawić się w lakierowanie. No i pokażę Wam ten kolor jakby nałożony na elementy bez klaru i z klarem i zobaczycie, jaka to jest różnica. Elementy mamy już przygotowane. One są w epoksydzie, dobrze widzicie. To jest wyszlifowany epoksyd, bo epoksyd można traktować jako podkład. <clears throat> I tutaj pozalewaliśmy to, co się dało. A teraz kładziemy na to kolor.
I tak mniej więcej wyglądałby ten kolor w klarze. Tu mamy wylaną bazę, ona za chwilę stanie się matowa, ale jak widzicie, z koloru iskrzy, można powiedzieć srebro i trochę żółta perła. Widać to, jak się odsunie, że tak powiem, że on wpada, taki ma żółty jakby poświatę, ale znowu w cieniu przechodzi do normalnego fioletu, ale właśnie nie ciemnego, a jasnego. Na tych wszystkich załamaniach widzicie, jak to wygląda. Tak mniej więcej ten kolor by się prezentował. I to jest nasza baza, nasza podstawa, kolor bazowy. Na to będziemy kłaść barwiony klar. I teraz jedno, co możecie zauważyć, to to, że wylewam bazę na gładko, czyli wylewam ją de facto, nie pylę. Zawsze na końcu podpylam tylko na już mokrą bazę, żeby nie było chmur. Natomiast właśnie w ten sposób staram się to zrobić, żeby kładąc klar mieć jak najgładszą, najrówniejszą powierzchnię. Tutaj już może odbicie światła, o, widać, tak jakby to było właśnie wylane. No a tutaj już powoli nam matowieje, dosycha, bo te elementy były jako pierwsze, więc bez poświaty też fajnie widać właśnie tą perłę. No i za chwilę zobaczycie, jaka jest różnica. A tak wygląda klar z domieszką niebieskiej perły 4968. Niby jest przezroczysty, ale widzicie, na końcu tworzy się taka poświata. Jak sobie wyjdziemy na zewnątrz. O! Kurde, nie wyłapuje mi tego ten, widzicie? Jak on wpada w niebieską poświatę. Oczywiście to jest grubo, bo mam to na listwie. No ale mimo wszystko właśnie tak to, proszę panów, wygląda. Nalewamy i kładziemy. Dobrze, słuchajcie, mamy przelakierowane te elementy. Jaka jest różnica? Od razu widać, że jest na nich niebieska poświata.
Kiedy będzie ciemniej, ten fiolet staje się bardziej fioletem, kiedy jest słońce, idzie w jaśniejszy ton ze względu na duże dodatki srebra, trochę żółtej perły i tak dalej. Natomiast na pierwszy rzut oka widać tą różnicę. Widzicie te takie małe drobinki, które są. Fajnie to wygląda, ale to jeszcze nie robi roboty. Tutaj mamy sztuczne światło. Tą robotę dopiero zobaczycie w słońcu. Postaram się tutaj za godzinkę wyciągnąć ten element któryś i po prostu Wam to pokazać, jaki jest efekt w słońcu. Oczywiście są plusy i minusy takiego rozwiązania. Plusem jest to, że mamy zawieszoną perłę w toni klaru i to wygląda całkiem fajnie. Daje to fajny efekt na zewnątrz. Jest to coś innego niż większość lakierów, większość kolorów i to naprawdę robi robotę. Mamy też minusy. Musi to nakładać jedna osoba. Musi być to tak zwana jedna ręka, ze względu na to, że ta osoba ma dany posuw ręki i tak dalej. Ten klar musi być nakładany równomiernie, żeby potem nie było efektu takiego inności elementów o innej barwie po składaniu samochodu. Oczywiście, że w idealnych warunkach, kiedy mamy o wiele mniej tych wszystkich plastików, bo przecież nie każdy samochód jest cały w laminatach dookoła, lakierujemy jednego dnia wszystkie elementy blaszane, przynajmniej się staramy, czyli karoseria i wszystkie elementy blaszane, które zewnętrzne, które na nią przychodzą. Dlaczego? Bo wilgotność, temperatura powietrza oraz ciśnienie atmosferyczne ma wpływ na kolor i chodzi o to, żeby to właśnie było wszystko jednomiernie położone. Oczywiście, że te laminaty gdzieś tam są popękane i mają już trochę życia za sobą, no ale Blance to nie przeszkadza, tym bardziej modlę się o to, żeby nie rozbiła tego auta na pierwszych zawodach, bo mi się serce pokroi. W każdym razie, słuchajcie, na chwilę obecną to tyle. Za jakiś czas wyciągnę te elementy na zewnątrz, jak odparuję tutaj klar na słońce i zobaczymy, jak to tak naprawdę będzie wyglądać na żywo. No i tak wygląda to w słońcu. Nie wiem, czy uda mi się uchwycić, ale widzicie tą niebieską perłę? Ona fajnie wygląda na dużych połaciach, szczególnie o mniej więcej w tych rejonach. Czekaj, o tu, w tych rejonach, zwróćcie uwagę. Widać ją, jak ona się mieni. Dlatego ten kolor jest ciekawy, a w sumie chyba bardziej jako dodatek po prostu do klaru. W pełnym słońcu też wychodzi wszystko. Ciężko mi jest złapać to odbicie, ale staram się. Może inaczej. O, przesuniemy to sobie tak. Teraz będziemy wiedzieć, jak to się wszystko mieni. Jest tego dużo z bliska, ale z daleka nie ma takiej dyskoteki. Bardziej po prostu to fajnie, ładnie przychodzi. No i widać, jak się podejdzie do samochodu, to ewidentnie widać tą niebieską perłę. Mówię, lepiej to widać oczywiście na tych powierzchniach szerszych przede wszystkim. Postaram się oczywiście, jak zawsze, to już w osobnym pewnie odcinku, jak Blanka złoży auto całe, będzie gotowe, to zrobimy taką krótką prezentację. A póki co pozdrawiam Was serdecznie. Muszę się zabrać jeszcze za klapę, za auto, a którego nie widzicie. Tutaj mamy resztę elementów. Dzisiaj jesteśmy zapakowani po prostu pod korek i to wszystko jest upchane. Mamy cały samochód w epoksydzie, mamy jeszcze dużo, dużo elementów do polakierowania. Dlatego tym akcentem kończymy na dziś ten odcinek. Zapraszam Was do subskrypcji i oczywiście zostawcie po sobie ślad. Chętnie odpowiem w komentarzach na ewentualne pytania. Do zobaczenia. Cześć.